Siemanko.
Cześć, przygotowaliśmy promocję bez zbędnego przedłużania. Pokażemy Wam pięć najciekawszych, które możecie wykorzystać w ten weekend. A weekend w rozumieniu R T V euro A G D trwa wyjątkowo długo, bowiem aż do wtorku, dlatego sprawdzajcie te promocje, które pojawią się na stronie także po publikacji tego filmu. Natomiast teraz prezentujemy Wam te najgorętsze, które nam udało się znaleźć.
No to zaczynamy od dziedziny ekspertyzy Michała, to znaczy od telefonu Poco.
Tak, w tym tygodniu ja w głównej mierze przygotowywałem newsa, choć oczywiście Alex mi w znacznym stopniu pomógł, żeby nie było. Dlatego też pojawia się smartfon, który jest mojemu sercu bliski. Bliski dlatego, że testowałem go niecałe dwa tygodnie temu, a niedawno pojawił się film na kanale. Jest to bardzo fajne urządzenie, które jest przecenione nawet o czterysta złotych w promocji euro. No i w wariancie, który dostajecie, macie Snapdragona osiem sześć pięć, świetny ekran Super AMOLED sześć przecinek sześćdziesiąt siedem cala, bez żadnego wcięcia, bo kamerka jest wysuwana. A z takich rzeczy bardziej praktycznych mogę powiedzieć, że bardzo dobrze spisuje się aparat makro i myślę, że to jest chyba jedyny aparat makro na smartfonie, o którym z czystym sumieniem mogę powiedzieć, że spisuje się dobrze. Jest też duża moc obliczeniowa, aplikacje uruchamiają się szybko właśnie dzięki temu Snapdragonowi. Telefon się nie przegrzewa, co myślę jest ważne, jeżeli będziecie na nim intensywnie grać. A można na nim intensywnie grać, bo mnie się udawało wyciągać sześć siedem godzin korzystania przy baterii cztery tysiące siedemset miliamperów.
Bo tego testowałeś, nie?
Tak, tak, on był recenzowany u nas na kanale, może to się gdzieś tutaj pojawi. Tak czy inaczej myślę, że jest to urządzenie jakby warte rozpatrywania, no nawet w zastępstwie za na przykład Huawei P trzydzieści Pro w tym segmencie cenowym. To teraz zmienimy kategorię, pokażemy Wam pralkę, a właściwie Alex pokaże, bo rano zobaczył ją na promocji i uznał, że trzeba to wszystko szybko zarejestrować razem z pełną gamą tych emocji.
Tak było, nie kłamię. Zapraszam do materiału, widzimy się w przyszłości. Znalazłem na promocji całkiem ciekawą pralkę od Samsunga. Tak się składa, że jest tutaj opcja AddWash. AddWash, czyli ta po prostu z dodatkowym, z dodatkowym otworem, z dodatkowymi drzwiczkami na dorzucanie prania już w trakcie <laughs> prania. Mieści osiem kilogramów wsadu, jest tańsza o dwieście złotych. To jest w tej chwili najtaniej na rynku. Ostatnio tak tania była w bodajże czerwcu. Przede wszystkim klasa energetyczna A plus plus plus. Nie do końca najwyższa, bo teraz jest lekkie zawirowanie, z tym można mieć A plus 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 minus pięćdziesiąt procent, no ale całkiem spoko. Producent chwalił się, że ma trzynaście różnych programów prania, dodatkowe tryby. Korzysta z technologii EcoBubble, która poprawia wydajność detergentu używanego. No i co jeszcze istotne, dostosowuje się do prania, które wrzucisz. Mieści osiem kilogramów, warto sprawdzić.
No taki otwór AddWash to nie byle jaka sprawa. Przyznam szczerze, że czasem zdarza mi się zapomnieć jakiejś koszulki i skarpetek i one potem czekają parę dni na swoją kolej z jasnym, ciemnym, delikatnym praniem, a tak można szybko naprawić swój błąd.
Za to wiem, że Michał rano widział naprawdę ciekawego laptopa, MateBooka.
Tak, dokładnie. MateBooka D czternaście i pomyślałem o nim, że to może być ciekawe urządzenie na rozpoczęcie roku szkolnego. Zresztą zaraz powiem Wam to samo Cofnijmy się w czasie do tego momentu, kiedy go zobaczyłem. Poszukując sprzętu do dzisiejszego materiału, myślałem o laptopie na rozpoczęcie roku szkolnego i taką jednostką może być Huawei matebook D czternaście z procesorem Ryzen siedem, stąd też jego cena. Można znaleźć tańszą wersję z Ryzenem pięć, ale moim zdaniem warto dopłacić do tej mocniejszej, bo w kluczowych momentach, gdy będziecie mieli otwarte dużo kart w przeglądarce i będziecie korzystali z kilku aplikacji jednocześnie, to nie tylko ilość ramu będzie miała tutaj znaczenie, a właśnie to, jak działa procesor. A ten działa bardzo dobrze. Mamy też osiem gigabajtów ramu D D R cztery, pięćset dwanaście gigabajtów na pliki użytkownika. No i parę ciekawych rozwiązań od Huawei'a. Moim zdaniem jednym z ciekawszych jest to, że gdy przykładamy telefon Huawei'a do jednego z miejsca, to od razu przesyłamy pliki do laptopa. Mamy też czytnik linii papilarnych z boku, mamy też kamerkę, która ukrywa się w jednym z przycisków. Jest to na pewno ciekawy laptop, też bardzo lekki i konstrukcja jest ergonomiczna. Mamy rozmiar czternaście cali ekranu, więc też nie jest to największe urządzenie. Myślę, że takie do zabrania do szkoły, ale też i do korzystania w domu jak najbardziej.
O panie, Ryzen siedem to naprawdę mocna jednostka.
Ja myślę, że on się przyda do wielu aplikacji, a na pewno będzie otwartych parę aplikacji, gdy będzie nauka zdalna. Zobaczymy jeszcze, jak się rozpocznie ten rok szkolny, bo tego to tak naprawdę nie wiemy do końca. Tak czy inaczej, jesteśmy w momencie, w którym bijemy rekord zachorowań na wiadomo co, więc może się okazać, że taki laptop będzie jak najbardziej przydatny, no i ma dobrą kamerkę, więc będzie to wszystko w miarę się broniło.
No było już o jednym Huawei'u, a tak się składa, że mamy jeszcze innego Huawei'a w dzisiejszym newsie.
Tak, to jest mój as z rękawa, a właściwie as z kieszeni. Chodzi o Huawei'a Y sześć P, który jest w zestawie z opaską Huawei Band cztery i w tym zestawie kosztuje sto dziesięć chyba złotych taniej. Schodzi poniżej sześciuset złotych i myślę, że w tej cenie warto się nim zainteresować. Możecie zobaczyć sobie przykładowe zdjęcia z tego telefonu. Jak na urządzenie za sześćset złotych można być zadowolonym, naprawdę. Mamy baterię pięć tysięcy miliamperogodzin. To wystarcza spokojnie na dwa dni korzystania. Oprócz tego mamy, no trzeba przyznać, że ekran, który no może nie wyróżni się w żadną ze stron, ale na pewno jest duży i czytelny. Mamy także, jeżeli chodzi o ogólne możliwości tego telefonu, trzy gigabajty ramu i sześćdziesiąt cztery gigabajty na pliki użytkownika, czyli całkiem sporo. Znacznie droższe telefony mają tylko sześćdziesiąt cztery gigabajty.
Ile kosztuje?
Ten telefon kosztuje no, sześćset złotych, ale dostajesz też opaskę, więc y, warto wspomnieć właśnie o tej opasce Huawei Band cztery. Huawei Band cztery, który pozwala mierzyć aktywnie puls, pozwala mierzyć go w trybie ciągłym, no i ma też możliwość zmierzenia saturacji krwi.
No i na deser, na koniec w zasadzie kwestii produktowej jest Roomba. Roomba konkretnie sześć dziewięć siedem. To jest model o tyle fajny, że korzysta z najnowszych technologii producenta, to znaczy Dirt Detect dwa, który wykrywa za pomocą czujników optycznych i akustycznych brud, żeby bardziej się skoncentrować w danym miejscu i doczyścić podłogę. Korzysta również z technologii iAdapt, dzięki czemu lepiej, to znaczy szczegółowiej mapuje pomieszczenia i może dotrzeć w każde miejsce.
Może warto wspomnieć o takich najbardziej podstawowych elementach, czyli tym, że mamy system trzech szczotek, z czego jedna jest szczotką narożną i ona bardzo fajnie zbiera Właśnie te treści, które gdzieś tam się kryją po rogach. No i chyba warto wspomnieć, że półtora godziny pracuje. No to jest czas, który myślę, że pozwala na mniejsze pokoje na posprzątanie. A nawet jeżeli nie, no to wtedy zajeżdża sobie do stacji, ładuje się tam maksymalnie dwie godziny, wraca do sprzątania i po prostu jak wrócicie z pracy, to będziecie mieć czystą podłogę.
Przede wszystkim jednak warto wspomnieć, że można nim sterować za pomocą telefonu.
No tak, i właśnie w dowolnym miejscu tak naprawdę, jeżeli połączycie się za pośrednictwem aplikacji, robicie jeden klik i sprzątanie się zaczyna.
Ile teraz kosztuje?
Teraz kosztuje trzysta złotych mniej, ale musicie się spieszyć, bo jest to cena z kodem, jest ograniczona ilość, tak więc kto pierwszy, ten lepszy.
Omawiając w ogóle kwestię promocji w R T V euro A G D, nie należy zapominać o jednej ważnej kwestii, to znaczy o promocjach łączonych. Ale najpierw e, muszę dodać, że jeżeli chcecie zakupić wspomnianą wcześniej e, pralkę Samsunga, to można ją teraz e, zgarnąć w systemie ratalnym w taki sposób, że pierwszej raty nie będziecie musieli płacić.
Co więcej, przez pół roku nie będziecie musieli płacić rat, one zostaną odroczone. No i dotyczy to nie tylko pralki Samsunga, jeżeli chodzi o odroczenie rat o pół roku, dotyczy to wszystkich produktów, które można wziąć na raty w, w ramach zakupów w R T V euro A G D. Natomiast co do produktów Samsunga, to właśnie bardzo dużo tych produktów jest objęte pierwszą gratisową ratą, więc cena przy R R S O zero procent de facto wychodzi niższa niż gdy kupicie ten sprzęt od razu, bo nie ma tej kwoty pierwszej raty.
Ale najlepiej jest się spieszyć, no bo wiadomo, taka atrakcyjna promocja musi trochę trwać, ale nie za długo, no i w tym przypadku trwa tylko do poniedziałku.
Tak więc takie promocje macie w przypadku kupna sprzętu na raty albo kupna sprzętu Samsunga, natomiast niezależnie od tego, jakiej marki sprzęt wybieracie, możecie skorzystać z promocji dwóch, które pozwalają Wam oszczędzić więcej, gdy więcej kupicie. Jak to działa? Mamy chociażby wielorabaty, które pojawiały się u nas już często, już tłumaczyliśmy mniej więcej jak działają. Tym razem piąty produkt będzie kosztował złotówkę. No i mamy oczywiście więcej kategorii niż było to na przykład miesiąc temu, bo doszły smartfony, doszły telewizory, doszły też kamery i aparaty. No ale jest też druga oferta dla łowców promocji łączonych, o której możesz powiedzieć.
E, tak, jest więcej kupujesz, więcej zyskujesz. Tutaj nie ma dużego A G D. Są telewizory, smartfony, gadżety, małe A G D. Różne rzeczy są, nieważne. Ważne jest to, że to działa na takiej zasadzie, że jak dobierzecie sobie dwa lub więcej produktów do koszyka i łącznie przekroczycie pewną wartość pieniężną, zmieścicie się w pewnym przedziale, no to wtedy po prostu będzie taka płaska obniżka na cały koszyk. I na przykład jeżeli zdecydujecie się wziąć sprzętu za trzydzieści trzy tysiące złotych, no to będzie aż sześć tysięcy sześćset złotych zniżki.
No tak, ale jeżeli będziecie brali coś tańszego, to także się nie obawiajcie, także są te zniżki.
I to już wszystko, jeżeli chodzi o promocje weekendowe w tym tygodniu. Jeżeli interesują Was inne promocje, to czatujcie na wideotesty kropka p l, bo tam wrzucamy w poniedziałki, środy, piątki, czasem też pomiędzy różnego rodzaju promocje internetowe. Coś jeszcze?
Myślę, że byłoby miło, jakbyście zostali z nami na naszym kanale, zostawcie subskrypcję, łapkę w górę oraz na naszych stronach, na Instagramie, na Facebooku, no i na grupie testerzy wideotestów, gdzie na bieżąco informujemy o wszystkim, co dzieje się w świecie technologii oraz doradzamy właśnie przy wyborze sprzętu.
No i do zobaczenia następnym razem.
Do zobaczenia.
Dwaj nienaganni dżentelmeni powrócą za tydzień, by zaskoczyć Was promocjami. Do tego czasu obserwujcie bacznie ich poczynania na stronie videotesty kropka p l oraz w grupie testerzy wideotestów. Do zobaczenia!